Cześć, prezentowany wcześniej pistolet Colt Special Compact firmy Umarex. Jest to wiatrówka w kalibrze 4,5 mm. Teraz pokażę, w jaki sposób ten pistolet można rozebrać, ściągnąć zamek. Ewentualnie pokażę, w którym miejscu znajdują się uszczelki. Czyli tak, po pierwszą rzeczą to należy wyciągnąć magazynek. Tu naciskamy przycisk, wyciągamy magazynek. I teraz tak, tak jak wygląda pistolet, w tym miejscu znajduje się jedna śrubka i tu znajduje się druga śrubka. Te dwie śrubki należy wykręcić. Dobra. Odkładamy do jakiegoś takiego pojemniczka, żeby nie zgubić. I teraz po odkręceniu właśnie tych śrubek zamek ściągamy, zsuwamy go do przodu, delikatnie, powolutku. W ręku nam pozostaje szkielet broni. Odkładam go. Pokażę tu w tym miejscu zamek. Tak wygląda zamek. Nie ma żadnych elementów w środku. Jest to zwykły, tak jak widać, to nie ma tu żadnych elementów dodatkowych w środku. Jedyną rzeczą to jest szczerbinka zamontowana. A tu w tym miejscu na szkielecie nam zostaje ten element. I praktycznie ten element, za pomocą którego tu są na śrubki przymocowane, trzyma nam się cały zamek, żeby po prostu nam nie zjechał ze szkieletu broni. Tak to wygląda. To jest jeden element, to jest drugi. I teraz tak, tu jest ten szkielet broni. Tu w tym miejscu jest sprężyna powrotna. No jest to taka malutka sprężynka. O. No wygląda to bardziej <laughs> na sprężynkę z długopisu, o tak powiem, ale ona ma inne walory niż sprężynka z długopisu. I no jest taki jeszcze sworzeń. I to wszystko się znajduje o, w tym miejscu tam. Tam jest taki sworzeń też drugi. Oj, nie mogę pokazać, jakoś nie o, widać. O. Tu jest drugi sworzeń, tu w tym miejscu i to wszystko tak jest skonstruowane. Teraz chodzi tak, tu w tym miejscu jest jedna uszczelka, która uszczelnia nam lufę z magazynkiem.
Tu po odciągnięciu kurka ten element uderza kurek, jeżeli magazynek mamy włożony, kurek uderza w ten element i nam po prostu ten tutaj z tej drugiej strony nam uderza w magazynek i dozuje nam po prostu z naboju CO2 odpowiednią ilość gazu. Pokażę to może jak to po wsunięciu właśnie z powrotem. Wsunę magazynek. Magazynek oczywiście jest taki. Tak to wygląda z jednej strony. Ten właśnie element tutaj, tym będzie właśnie z tą uszczelką, co przed chwilą pokazywałem. A tu jest ten młoteczek taki uderza właśnie w to miejsce. I tu nam po prostu po każdym jednym dozuje nam gaz, który wyrzuca nam po prostu śrut z magazynka. Tutaj magazynek, o. Magazynek jest oczywiście na 20 śrutów. U mnie jest to uszkodzone. Tutaj powinna być jeszcze taka blokada, jak się zjeżdża tym w dół. O, w ten sposób. No u mnie to jest uszkodzone. Ja po prostu w najbliższym czasie postaram się to wymienić. Ten element był plastikowy, więc niestety uległ. Postaram się wymienić, zrobić metalowy. No dobra, pokazuję, jak to wchodzi z powrotem do pistoletu. Wsuwamy magazynek. No to mam szkielet broni. Tu jest magazynek. Zamek leży tu. Wsuwam magazynek do szkieletu broni. O, tak to wygląda. Tak on wjeżdża. Tu, co przed chwilą pokazywałem tą uszczelkę, tu uszczelnia nam magazynek i tutaj. I tak to jest skonstruowane, tak to wygląda. Teraz kolejną uszczelką, która odpowiada właśnie... Wyciągnę nabój CO2 z magazynka. Tu w tym miejscu jest druga uszczelka, która po prostu uszczelnia nam magazynek z nabojem CO2. Żeby dostać się do tej uszczelki, no niestety, tu nie ma żadnych śrubek, tu są po prostu dwa nity. Te dwa nity trzeba wybić i wtedy nam to całe zjeżdża. Tylko trzeba uważać, żeby po prostu nam nie uciekła sprężyna, nie uciekła, nie zgubić tej sprężynki przy ściąganiu tego. Tu jeszcze w środku, z tej strony, po odkręceniu tego elementa jest tam w środku tłok. Tam jeszcze jest chyba jedna lub dwie uszczelki, teraz nie wiem, bo tak powiem tego szczerze, nie rozbierałem tego. W środku prawdopodobnie są jeszcze kolejne uszczelki, ale najczęściej nam się po prostu psuje ten element tutaj. Dlatego wszystkich uczulam na to, żeby po prostu nie zostawiać naboju CO2. Nabój wkładamy przed strzelaniem i po strzelaniu po prostu wyciągamy. Nie trzymamy naboju CO2, bo w ten sposób właśnie uszkadza się ta uszczelka. No dobra, teraz postaram się złożę to z powrotem, o tak. Szkielet broni. Teraz tak. Zamek zasuwamy w ten sposób.
Oczywiście jeszcze nie powiedziałem tutaj co jakiś czas, no warto to po prostu co jakiś czas odkręcić, tutaj po prostu nasmarować, tu gdzie się po prostu porusza zamek po tych elementach, tak samo tutaj lufę. Warto sobie po prostu co jakiś czas tam po prostu to zakonserwować jakimś dobrym smarem lub jakimś nawet smarem w sprayu. No bo wiadomo, kto smaruje, ten jedzie i to musi po prostu się poruszać. Dobra. Wsuwam po prostu, zasuwam magazynek, wsuwam zamek do tyłu. Biorę ten element. Więc to jest wszystko proste, tu nie ma żadnej jakiejś tam... I teraz tak, wsuwam to tak. No i przykręcam te śrubki, co poprzednio odkręciłem. Czyli na tym elemencie i na tych śrubkach praktycznie ten zamek się trzyma, żeby nam po prostu nie zjechał. Dokręcam śrubki. Oczywiście należy je bardzo precyzyjnie wkręcić odpowiednim dobrym wkrętakiem. Z prawej, tak jak i z lewej strony. No i to jest gotowe. Tak to jest skonstruowane. Nie będę pokazywał tych wewnętrznych elementów, bo to są jeszcze te elementy, które po prostu nam się porusza spust i kurek. To tyle. Jeżeli filmik się komuś przyda, łapka w górę. Jeżeli filmik się komuś spodobał, też łapka w górę. Pozdrawiam, ewentualnie zapraszam do oglądania moich kolejnych lub poprzednich filmików. Cześć.